Dobry wieczór. Dziś święto Ludowego Wojska Polskiego.
Plac Zwycięstwa w Warszawie. Rozpoczyna się uroczysta zmiana warty przed grobem nieznanego żołnierza.
Dowódcy wart, do mnie! Dowódca warty numer 1. Dokonać zmiany wartowników na posterunku honorowym przy grobie nieznanego żołnierza. Zmiana, wystąp!
Wieńce złożyły delegacje Patriotycznego Ruchu Odrodzenia Narodowego, Ministerstwa Obrony Narodowej, Związku Bojowników o Wolność i Demokrację oraz przedstawiciele placówek dyplomatycznych akredytowanych w Warszawie, delegacje organizacji społecznych i politycznych oraz warszawskich zakładów pracy.
Cmentarz Mauzoleum Żołnierzy Armii Radzieckiej w Warszawie. Wieńce i wiązanki kwiatów złożyły delegacje organizacji partyjnych i społecznych miasta, Ministerstwa Obrony Narodowej, przedstawiciele placówek dyplomatycznych państw socjalistycznych, mieszkańcy Warszawy. Hołd poległym żołnierzom złożono również pod pomnikiem warszawskiej Nike oraz pod innymi pomnikami żołnierskiej chwały w stolicy.
I to wszystko w tym wydaniu dziennika. Do widzenia Państwu.